Co tam panie bierą?
No jest następny.
Jak to kurwa? Panie, ale białe kopyto z czarnym grzbietem, nie?
Tylko.
Bo tylko na to tu bierą.
Ale ciężko.
Czekaj, daj to tak.
Na dyszce główce. Spoko, spoko.
Jest
O, normalny w końcu. Fajnie. No, kolejny dzień z Piotrkiem i z Michałem znowu nad wodą. Dzisiaj mamy zamiar złowić co? Okonia, tak? Jeden się liczy.
Tak, jeden.
Dobrze, jeden.
dwadzieścia plus oczywiście.
Dobrze, dobrze. Teraz tak. Odtąd dookoła tej bojki, tak za tymi bojkami jest około czterech metrów, tu mogą być jakieś stare liny, inne paskudztwa. I tak jak są tamte trzcinki, nie? To... O, tak jak jest ten ślad słońca, tam już jest głębiej, ale przed tym śladem słońca jest taki spadek. Tam jest trzy metry, potem...
Bojka jest, nie? Widać.
No, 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 no i tutaj tak jest cztery metry i schodzi na siedem. Tutaj przy wrzucie mamy sześć siedem metrów zasięgu.
Jakieś linki w poprzek są, czy coś?
Jakieś pojedyncze z tamtej strony tu powinno być czysto. No i niestety szczupaki, bo się spodziewam, że też będą przyłowy, no.
Czyli co, zaczynamy tu odtąd, tak?
No, tu już można pizgać. I tak myślę, że spokojnie pół godzinki tu można pomachać.
W sumie fajnie będzie poleciało.
No do wody to najlepiej. Najskuteczniej. Ma coś, Piotrek?
Masz coś?
Co?
Masz?
E, wiesz co? Ja wam mówiłem, że ja idę na ryby, kurwa.
No.
Co to jest?
Okonek.
Pospolity.
Bardzo dobrze, o to chodziło.
Nie ma wymiaru. dwadzieścia centymetrów miało być.
A ja mam miarę ucięte przy dziesiątce. Jest!
Tak jest.
Pierwszy znowu!
Tak jest, o to chodzi.
Michał, ja też próbuję, tylko że ja muszę się trzy razy więcej napracować.
Widzisz, idzie na łatwiznę. Idzie na łatwiznę po prostu.
Ale już są coraz większe.
Zobacz, jak je ciśnie skubany. On lubi te małe okonki.
Proszę?
Masz go? Zobacz, jaki grubson. No piękny jest. No co ty chcesz?
Cała, cała zeżarka przynajmniej.
Mówiłem? Mówiłem, że będą?
Czekałem na byki, na byki grube.
Czy wiesz, każdy łowi ryby yy, przypominające wyglądem wędkarza.
Kurwa, to trzeba jakiś...
Piotrek takie smukłe, fajne okonie. Michał jednego, ale jak przywalił, to trzy kilo, nie?
Ojebany, no grubiutki. I... No kurwa, dałem z powrotem do tego kija.
Pięknie.
Eee.
Spadł? Nie, jest.
Ale mógł spaść.
No, czułem to przez chwilę, widać było.
Ale kurwa, nie, na tym kiju to nie była taka ryba jak Piotra. Chyba że jest, ale poddał się, no. Pięknie wykurwił.
No to był duży okoń.
Pięknie wyjebał i powiem ci, kij się wygiął, a ten kij się...
Znaczy powiem ci, że po wygęciu widziałem, że to już jest konkret.
No nie, nie fajniejszy.
Tutaj można zejść, bo obydwie te dwie strony są spoko, tu w zasięgu rzutu też jest siedem metrów. I tutaj też się okonie i szczupaki trzymają, tylko tutaj dwóch się wciśnie, nie?
Mm.
Pakujcie się tu, normalnie. Ja zobaczę, czy z drugiej strony coś się nie dzieje.
Gdzie to, jak?
No tu jest spoko, dobra. Mm. Odtąd robi się cztery metry, jakieś piętnaście metrów od brzegu, w zasięgu rzutu siedem, dosyć twardo. I mniej więcej tak jak są te kaczki, tam można rzucać i spokojnie w drugą. Trochę tutaj jest jakiś kamieni innego gówna, ale tutaj okonie, sandacze, szczupaki. A z drugiej strony jest podobnie, nie? Ale myślę, że tutaj można się spodziewać szczupków, od razu mówię. Co tam, panie, bierą?
Jest następny.
Jak to, kurwa? Panie, ale białe kopyto z czarnym grzbietem, nie?
Tylko.
Bo tylko na to tu bierą.
Ale ciężko.
Czekaj, weź to.
Na dyszce główce. Spoko, spoko.
Jest ryby.
O, normalny w końcu. Fajnie.
O, kurwa ciężko.
trzydzieści cztery, trzydzieści pięć.
Ale dopiero wziął, jak, jak mu dołożyłem. No, gluta kurwa. No.
No, śliczniutki.
Wszystkie takie, wszystkie takie ryby.
Miareczka? No. A tam mam, tam miałem puknięcia i jednego przyciąłem i to było tam, ja wiem, osiemnaście dwadzieścia centów.
Ale z brzegu leciutko, nie?
No kurwa widzisz, o tu tylko tak wjebany, nie?
No, no, no.
O.
Fajna ryba.
Mówiłem, że dobra miejscowa. Rzadko.
Ale na chwilę gdzieś odskoczyły, nie? Gdzieś się przesunęły dwie, dwie ryby i...
Tak, tak, tak.
No tu krążą. Jakby ten wiatr zelżał, to ja bym chętnie się tam wybrał jeszcze z powrotem w tamto miejsce, gdzie byliśmy na początku, bo tam kurka jest tak, że jest i płytko, i głęboko, nie?
Odłożę ten ten.
Tylko drop, nie?
Drop.
Nie. Gdzie kurna okonia w kaptur? Wiesz co, Michał, tu się ustaw na tym kamieniu, będzie dobre światło.
W ogóle mam cały dobry świat. Cholera. Kurde synu. Walą seryjnie, żeby, bo jak wyskoczuje, żeby nie skakał.
Troszkę go tak. Niżej. Do siebie. Ciutko niżej. Weź jeszcze tu. Mhm.
O. No chodź, tu się wyginasz. Gruby jesteś jak sam skurwysyn.
A teraz masz okonia w cieniu, Michała w świetle, nie? O, teraz lepiej.
Jeszcze do siebie. O. Ciutko wyżej, delikatnie. O, o. Co kurwa? Wesoły jesteś, nie?
Dobra. Idzie. Piękna ryba. Ile ona ma? Masz miarę?
Mam.
On już...
Trzymaj, trzymaj.
Masz tam miejsce?
Tak, tak, Marek mi tutaj brał jakoś tak.
A ty gnoju. Są, są.
A to jest tak na stare. Trzymasz? Tak, zobaczymy. Ile stawiacie?
Ja, trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć.
trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa.
Moim zdaniem. No, <laughs> trzydzieści dwa.
Ale grubiutki, fajny.
Fajne, fajne.
No bardzo gruba.
Piękny.
Rybeczka.
Ale
O, możesz mi nagrać, jak ja go wypuszczę potem.
w dobrej formie widzę.
Bardzo dobry formie.
No to superancko, to się cieszę.
Masz tam grane? Z boku. Pięknie.
No, miejsce numer trzy. Już jakieś nawet normalne okonki padły, więc nie jest źle. Machamy dalej.
No proszę. Jest i trzeci. Nareszcie się wpasowałem. No i stoją przy dnie.
Ach, skubany. Hehe. W ostatnim momencie. O kurde. Kolejne dwa za nim. Mykaj do siebie. Hmm. I jak tam dołowiliście coś jeszcze?
Nie, jedna ryba z pierwszego rzutu i...
Hmm? No ja miałem sześć, a jeden w ogóle w połowie wody. Jak pierdzielnął z opadu taki dwadzieścia kilka, ale też takiego na dzień dobry fajnego bąka. Polazłem na was pomost. Pierwszy rzut, bach, szczupak z kilo, obcinka nara. Pozamiatane. No, no, w pierwszym rzucie. I wszystko na jiga.
Ale okonie co, wysoko?
Kurka, całe stado. Jednego holowałem to...
My nie wiedzieliśmy, jak tutaj, wiesz, żywiec wyszedł, nie?
Znaczy, o, dobra, to teraz też tłumaczonko.
Ale ja jiga w ogóle nie wziąłem, kurde, nie? No.
Tutaj, jak widzicie ten biały dom, tak sześćdziesiąt metrów od, jest twarde dno i jest uniesienie. Tutaj też się lekko podnosi i tak rzucając mniej więcej w tamtą stronę, najwięcej brań, i w tą stronę, tutaj, tam jest górka i tutaj jest spad, ale okonie tu wychodzą. Przy brzegu najczęściej trafiały się szczupaki, ale właśnie na ten biały domek kierować rzuty i troszeczkę w lewo, nie? A tutaj grubasy wychodzą, tutaj potrafią być potwory, nie?
No ten był bardzo ciężki.
No tak i na
Są, są.
Czyli są.
Jednego obudzisz i zaraz się reszta ruszy.
Się odezwą.
Malutki. Patrz, gdzieś jak żywiec uciekał?
Tak, tak, tak.
Cała włożona, no zobacz.
Jest.
Cała, cała.
No. Są głodne. Nie ma to tamto. Pięknie, Michale.
Ale przyzwoli. Już trójkę, nie?
Co?
Trójkę.
Trzycalowy?
Trójkę czy co?
Trójkę, trójkę wybierz, panie.
Podobny rozmiar idzie. Na razie wiesz, tak.
Mhm. Ale one tu bliżej dopiero.
No, obudzi się przy, przy, przy brzegu, no.
Bliżej się.
Gdzie już jest? Czekaj, ja chyba przejdę z tej strony znowu. Ej, za tego nie wiem.
No. Chyba troszeczkę większy, co? Minimalnie.
Kurwa! Nie, jest mniejszy, ten wcześniej był większy.
Tak?
No. Patrz.
Miarka?
O, patrz jak przyklejone są, kurwa.
No, do dna.
Patrz, same pijawy.
O, o. Same pijak.
Patrz, ale ten jest jebnięty z boku. Pięknie. To, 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 to. Pięknie, zobacz.
P K P mówisz?
Piękny by.
No, powiem ci tak. Tak, to
Nie do góry i to nie. Kurwa. Sensu. Co ryba pójdzie, ale ten jest chudszy.
Hmm?
Tamten był szeroki, nie?
Ulu szeroki tamten był, kurwa. No. Weź nagraj, jak tam jest, może tylko przerzuć na wideo.
Dobry bączur? No to też takie trzydzieści dwa zgrabne.
Czekaj, czekaj.
Uuu.
Dobra. Okej. Papa.
trzydzieści dwa jak nic.
Ale tamta była...
Hmm?
Szeroki.
Ono normalnie mi legło tak się sobą.
Jak, jak ten na Niechorzu, nie?
No.
Hmm.
No.
Ja może dorzucę tam, wiesz?
No spróbuj, spróbuj.
No, no, jest tylko wciągnę to bliżej.
No rzuć, może dorzucić. Ja tu muszę.
Jest, zobacz, kurde.
No proszę. Kurwa, deklasa dzisiaj, nie?
Ciśnie normalnie jak Morawiecki podatników.
No to ja już nie rzucam. O, tu już jest większy.
Trzeba go do wody wrzucić, bo już kurde bez sensu.
Jest cięższy,
Ty.
To już jest większy.
bardzo ładnie walczy. Widzisz, jak blisko zajebał?
No, no tutaj jak ten żywczyk.
No mówię ci, na, na ten, na tym pierwszym kancie.
No ciężki jest.
Ten jest już większy. Ja już widzę, widzę po tym, po biciu.
Co, czterdzieści plus w końcu?
Nie, nie będzie. Ale jest ciężki.
Ale taki jak ten pierwszy.
Gruby będzie.
Bączur?
O kurwa, teraz przymurował.
No spokojnie, Michałku, ja myślę, że czterdzieści plus jest.
Nie.
Jest.
O, o.
O, jest, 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 pada.
Mówię ci, że jest.
O, ale szeroki.
Ku... Piękna jest.
O,
Piękny, piękny. Zajebisty.
to jest to. Kurwa. O, czekaj.
No śliczny jest, no kurtka, nawet w twoich wielkich dłoniach wygląda na wielkiego.
No, od cztery dychy
Mówiłem ci, że to jest czterdziestka.
No, koło, koło tego, nie?
będzie.
Tak na szybko.
Czekaj, wyhaczymy.
No zobacz.
Nie, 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 nie.
Jak to nie?
Ty, no kurwa, może będzie.
Cztery dychy. Nie, cztery dychy ma.
Cztery koło.
Mówiłem.
Nie, no, no.
Ja.
O, foteczki, foteczki!
Kurwa, ma. Piękna ryba. O, zobacz. Zimowy, kurwa, ta karp.
Szeroki, tak? No.
Zajebiście. Nawet nie wiecie, jak ja się cieszę.
No, piękny, piękny.
Ale też tych ma wszy, kurwa, tych.
Mhm.
Sama pijawa.
Ja mokre, weź wyciągnij.
Dobra.
Kurwa, to nie ci powiedzieć.
Ale ten, yy, nic nie wpadło do wody.
Dobra. Ja, kurwa, landara. Jest tu gruby. Nie lubię ryb trzymać za warę, a przynajmniej okoni. Przy ich wagi.
No, ja też nie.
Przy ich wadze.
O, klamoci.
No się...
Trochę tak. Mhm.
Jest dobrze.
A, cieszy się miseczka, nie?
<laughs>
Czekaj, może jeszcze, może w tą stronę tak.
No czekaj, zobaczymy.
Szybka miarka i odwrócisz się w tą.
Nie, nie ma, nie ma czterdziesteczki.
Tak.
Nie. Nie ma.
No prawie, trzydzieści osiem, trzydzieści
trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć,
No trzydzieści osiem, uczciwie.
dziewięć, no.
trzydzieści dziewięć. Jak w mordę strzelił.
Weź tu, Michał, jeszcze. Szczęśliwy łowca. No tak. Je.
Oj, oj, nie rób takich głupot, ziomek.
Już po.
O, kurwa. Ale powoli, kurwa. No płytki wzięty.
No pójdzie, przecież nie był tak szybko ciągnięty.
No, no.
Dobra, polas.
No, szczęście.
Ale widzisz, te ryby yy, były dalej, coraz bliżej, coraz bliżej co, i wszystkie, każda kolejna była coraz bliżej, nie?
Tak, tak.
Przywabione.
Przyszły, nie?
No przywabione, bo zobacz, tutaj drobnica, nasze rzuty zaczęły ogarniać, że coś się dzieje. Dlatego właśnie wolę łowić okonie w dwóch, trzech. Znaczy w dwóch to minimum takie bezpieczne, bo szybciej wyczujesz przynętę, ale wiesz, złowić pierwszego, nie? Pierwszego łowisz, potem reszta się jakoś, nie wiem, dziwnie uaktywnia.
Tam znowuż odeszły na wodę, nie?
Mhm.
A tutaj, kurde, coraz bliżej, coraz bliżej, coraz aż tu do tego kantu, bo tu jest niedaleko ten kant w sumie, nie?
No ja przyszedłem, zobaczyły, że kurka ulubiony wędkarz, no i zaraz, nie?
No tak, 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 to, to, to też bierzemy to pod uwagę.
No nie. Znam desperat przylazł.
Ja wczoraj maile pisałem, komu ile ma brać, także spoko.
Nieszkodliwy jest. <laughs> Dzięki.
<laughs> Nie ma sprawy.
No nic,
Ale żeśmy tam rzeźbili, jest Krzyśka.
no też pamiętam, wyjechałem sam, bo nie, to nie jedzie. I tylko drop, kurwa, szedł, nie? Nic innego nie chciały, no jebane.
Siedzi.
Jest, jest. Widziałem.
Ryba?
Mhm.
Ładna ryba.
Właściciel łowiska tu
Jednego musiałem wyjąć.
Ale jak blisko, kurwa.
No, no to bliziuteńko, na tym kanciku. Szczupak.
Szczupły.
Kurka. No bywa.
Dobry. Odebrać ci go?
Co ty?
No już, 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 tak, tak. Mhm. Jesteś strasznie groźny i ogólnie, o Jezu, dużo zębów. No okonka.
To jest od Urbanka okonek.
Mhm. Ładnie przydzwonił. Tak właśnie okoniowo bardziej niż szczupakowo, bo wiesz, wyprzedził plecionkę, tylko poczułem, że jest luzik i był, był.
Się rozbiłem myślami.
No, no, pomyśleć, czy idziemy tam, bo to mało czasu zostało.
Plus dzieciaki na tym. No i to jest ostatni rzut na dzisiaj. Całkiem udanego dnia. Kilka okonków padło, padło też kilka fajnych okoni. No wiosną dropshot wygrywa, zimą w sumie. <clears throat> Trzeba będzie się skłonić ku, ku tej metodzie następnym razem. No i zobaczymy, co też ona przyniesie, wykorzystując ją na kolejnym łowieniu. A może jeszcze jeden.